Cześć. Spotykamy się przy borówce amerykańskiej, którą właśnie podlewam na wieczór. Jest to dobry czas na podlanie. Woda jest w okolicy, więc nawadniamy. I co zauważyłem, co Wam chciałem pokazać, powiedzieć. Odkąd zacząłem tak naprawdę intensywnie nawadniać borówkę, kiedy przyszły te upały jakoś tak w sierpniu, już myślałem, że praktycznie zakończyła wzrost, a tu się okazuje, że przy podlewaniu pojawiają się nowe przyrosty. Naprawdę duże miejscami. Niektóre borówki są takie jeszcze słabo rozrośnięte, ale widać, że po podlewaniu w wielu miejscach zaczęły powstawać nowe pędy. I naprawdę jest w stanie borówka w drugiej części lata jeszcze ruszyć z takimi wtórnymi przyrostami. Jak na przykład tutaj. Widzicie taki na przykład silny pęd. Silne pędy młode, które wybiły w zasadzie, kiedy zacząłem intensywnie podlewać. No, borówka to jest roślina, która bardzo lubi wodę i wymaga koniecznie podlewania, szczególnie jak nie ma deszczu. A teraz w ostatnim czasie z wodą nie jest najlepiej. I tak właśnie podlewamy. No, gdzieniegdzie jeszcze można zobaczyć ostatnie już w tym sezonie owoce. Także jeszcze coś można sobie poskubać. Natomiast trochę mam też takich właśnie, kilka takich roślin słabszych, które gdzieś tam były na miejscach, gdzie ta woda odpływała mocniej. I tutaj dla porównania, no, tych silnych przyrostów nie ma. Więc teraz bardziej się przykładam do podlewania. Ale widzicie, że tutaj też taki krzew, który dopiero niedawno zacząłem tak naprawdę mocno podlewać. I tutaj te przyrosty też się młode pojawiają. Dla tych, którzy nie oglądali wcześniej, to tylko powiem, że jest to młoda uprawa. Minął rok od posadzenia roślin, więc one dopiero się zakorzeniają. Następuje wegetacja. I w tym pierwszym roku uprawy plon był tak naprawdę symboliczny. Jakieś kilka kilogramów.
Z tych 50 metrów kwadratowych uprawy. No, walczę tutaj ze skrzypem, który gdzieś tam przerasta. A właśnie, staram się wyciągać te kłącza, tak żeby ich tutaj nie było. I w miarę tego, jak je nawet usuwam, to coraz mniej ich odrasta, zauważyłem. I tak to wygląda. Chodzę sobie po uprawie. No, 15-20 minut i 1000 litrów wody się wyleje. Taki gruby wąż techniczny. Nie zgina się, nie łamie przede wszystkim. I nawet to łatwo idzie. Co kilka dni robię takie podlewanie. Aczkolwiek już powoli kończą mi się zapasy właśnie tej deszczówki. Ale widziałem, że też na horyzoncie zbliża się lekkie ochłodzenie i jakieś opady. Tak więc już to podlewanie nie będzie aż tak niezbędne jak teraz. A co ciekawe, co zauważyłem, no, że różnią się tutaj odmiany, jeśli chodzi o wzrost. Tu jest na przykład odmiana Early Blue, a tutaj jest odmiana Elliot, która bardzo słabo rośnie. Naprawdę bardzo słabo rośnie. I jestem zaskoczony, dlaczego tak się dzieje. Bo zobaczcie chociażby na tamte krzewy. Piękne pędy. A tutaj naprawdę słabiutki wzrost. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Macie jakiś pomysł? I tak w tym pierwszym roku niczym nie nawoziłem tutaj tej uprawy, bo było dawane bardzo dużo nawozów w pierwszym roku, to znaczy w roku przygotowania tego stanowiska, przygotowania podłoża.
I dopiero na przyszły rok będę robił kolejne nawożenie. Może jeszcze w tym roku zasilę nawozem jesiennym, ale azotu tu było sporo dostarczone przy okazji nawożenia mocznikiem, bo wiadomo, kora w podłożu rozkładająca się powoduje to, że tego azotu nam ubywa. Jeśli chodzi o podlewanie, to bardzo się cieszę, że zastosowałem tutaj pod korą agrowłókninę, a nie agrotkaninę. Agrowłóknina jest bardziej przepuszczalna, a tutaj dla porównania agrotkanina tylko na bokach, po której woda bardziej spływa. No zobaczcie. Tak średnio wsiąka. No trochę wsiąka, ale nie aż tak jak w agrowłókninę, która wygląda w ten sposób. I ona jest znacznie lepiej przepuszczalna dla wody. No i tak to zostawmy. Już mi się woda kończy. Już końcówka. Akurat udało się podlać. No chwila, dosłownie 15-20 minut i wylana cała woda. A tutaj kawałek dalej nasze śliwy, które okulizowaliśmy. Pokazywałem jakiś czas temu i niedługo będzie pora, żeby do nich zajrzeć, czy okulizacje przyjęły się, czy nie. A tutaj przygotowuję glebę pod nowe uprawy i wysiałem sobie facelię, która przy okazji jako roślina miododajna będzie pożytkiem dla pszczół. Jest już w zasadzie. Na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia.